Witam, moi drodzy, znajduję się właśnie w Ekwadorze, na przedmieściach Quito, stolicy tego malowniczego kraju. 3 lata temu, kiedy mieliśmy okazję gościć na Copa America 2019, mieliśmy zrobić wywiad z Dario Sekulią, kibicem, fanem drużyny narodowej Ekwadoru La Tri. Niestety się nie udało, ponieważ senior Dario w dramatycznych <laughs> okolicznościach zniknął z pola widzenia. Dzisiaj go właśnie szukamy. Jedyne, co zostało po tym człowieku w Quito, znaczy wtedy byliśmy w Brazylii, no ale do tego wywiadu nie doszło, więc dzisiaj przyjechaliśmy do Quito 3 lata później, żeby ten wywiad zrobić. Będziemy teraz chodzić po taki <clears throat> tutaj właśnie odbywają się takie jakby dożynki, jakiś kiermasz, można coś kupić, jakieś święto jest w Ekwadorze i taki rozmiar koszulki będziemy szukać, czy do kogoś pasuje. Jakby do kogoś pasowała, a wy widzowie byście to zauważyli, to proszę nam dać znać w komentarzach. Może tutaj to powieszę, to jest takie, to jest S, niby SK, ale <laughs> no i kiermasz się już w zasadzie skończył, więc jest mniejsze prawdopodobieństwo, że znajdziemy tego człowieka, ale tu Dario Sekulia może się tutaj gdzieś kryć i cóż, no ma zaległy wywiad sprzed 3 lat. Mam nadzieję, że go tutaj znajdziemy. Swoją drogą fantastyczny klimat <clears throat> tej imprezy, tego kiermaszu noworoczno-bożonarodzeniowego.